Halo, witam Was serdecznie, G S M Maniacy, cześć. Em, tak więc po dłuższej przerwie, można powiedzieć, e, mamy dla Was wideo recenzji, jak i oczywiście w recenzji tekstowej bardzo ciekawy telefon. Mianowicie dotarła do nas Nokia Lumia osiemset, no czyli z całą pewnością telefon, który, o którym obecnie w mediach jest bardzo, bardzo głośno, być może nawet najgłośniej. E, no, polska premiera telefonu miała miejsce czwartego lutego. Mm, W kilka dni później komórka znalazła się już w ofercie pierwszych operatorów naszych. No i można powiedzieć, że ten szał, ta moda, jaką obserwujemy od dłuższego czasu już, e, właśnie na Lumie w różnego rodzaju akcjach i eventach, dotarła także do, do, dotarła także do Polski, bowiem, em, telefon naprawdę wzbudza już na dziś dzień bardzo duże zainteresowanie. No i dlatego też przygotowaliśmy dla Was właśnie tą krótką wideo recenzję, która ma na celu przedstawić Wam, e, w ogólnej takiej charakterystyce, mm, wszystkie wady oraz oczywiście bardzo rozległe zalety, którymi Lumia może Was do siebie przyciągnąć, bądź też może Was od siebie odrzucić. Tak więc może starym zwyczajem rozpocznijmy od tego, co możemy znaleźć na obudowie. Otóż, e, lewa ściana telefonu, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Nokia N dziewięć, tak swoją drogą jest to właściwie, jeśli chodzi o budowę, bliźniak o niemalże Nokia N dziewięć, którą dla Was już testowaliśmy. No dobrze, jedziemy dalej. Tak więc, e, lewa ściana telefonu pozostała niezagospodarowana. Na dole znajduje się, e, bardzo zmyślnie, zgrabnie umieszczony oraz, e, świetnie wręcz grający głośniczek. Na prawej ścianie znajdziemy kolejno fizyczny spust aparatu, przycisk włączania-wyłączania telefonu oraz regulację głośności. Natomiast na górnej ścianie znajdziemy wejście na słuchawki audio jack, taką fajną, zmyślną zapadkę. Pyk, ona tak fajnie działa, na port micro U S B. Tutaj także oczywiście ładuje się telefon. A tutaj to wejście to taka specjalna tacka, w którą chowamy naszą kartę SIM, aby już po chwili cieszyć się działającym w pełni telefonem firmy Nokia. Em, tylna ściana telefonu. Aparat o matrycy ośmiu megapikseli, jak możecie zobaczyć, z podwójną diodą doświetlającą typu L E D, no, która jednak radzi sobie przeciętnie, trzeba to przyznać, zwłaszcza, em, po zmroku aparat, em, nie wyrabia. No, jeśli chodzi o kiepskie warunki oświetleniowe, no także wideo w Nokii Lumii osiemset mogłoby działać odrobinę lepiej, no ale o tym jeszcze sobie powiemy nieco szerzej podczas ogólnej takiej prezentacji systemu. Jeśli chodzi o ekran, mamy tutaj ekran o przekątnej trzy przecinek siedem cala. Co bardzo ważne, Nokia postawiła tutaj na technologię Super AMOLED, e, Clear Black, co oznacza po prostu tyle, że telefon będzie bardzo ładnie wyświetlał nam, e, barwy.
No z całą pewnością jest to um, jedna z bardziej zaawansowanych technologii, jeśli chodzi o um, ekrany oraz o prezentowaną jakość obrazu. Dlatego też tym bardziej Nokii należą, tutaj należą się duże brawa. E, warto także odnotować, że telefon e, posiada warstwę ochronną na wyświetlacz Gorilla Glass, która szczyci się tym, że może wytrzymać naprawdę bardzo dużo. Jeśli chodzi już o sam system operacyjny, mamy tutaj oczywiście Windows Mango, czyli Windows Phone siedem i pół, czyli także mamy tutaj charakterystyczny właśnie, mm, mamy tutaj charakterystyczny interfejs Metro U I, który na tym telefonie, zresztą, zresztą nie tylko na tym telefonie, wygląda naprawdę bardzo innowacyjnie. Po prostu Microsoft do spółki z Nokią złamali obowiązujący od lat schemat, no i jako tako zrezygnowali z takiego szeroko rozumianego pulpitu, jaki możemy kojarzyć przykładowo z iPhone'a, z Androida czy z Bady, na rzecz właśnie takiego jakby chodnika, po którym przemieszczamy się, jeśli chcemy włączyć poszczególne interesujące nas aplikacje. Jeśli to Wam nie wystarczy, spoko, nie ma kłopotu. Mamy także tutaj zwykłe, nieco bardziej rozbudowane menu, no ale jednak e, interfejs Metro U I został nagrodzony już e, paroma nagrodami właśnie za innowacyjność, za prostotę i funkcjonalność, dlatego też trzeba tutaj e, na chwileczkę zatrzymać się nad nim, co właśnie zrobiliśmy. Jak wygląda Windows Phone siedem i pół Mango na tym telefonie? No w moim odczuciu wygląda naprawdę rewelacyjnie. Działa wspaniale, telefon nie łapie żadnych zwiech. E, warto także nadmienić, że jest to rzekomo, przynajmniej tak utrzymuje Microsoft do spółki z Nokią, pierwszy prawdziwy telefon pracujący pod kontrolą Windows Phone. Do tego wzbogacony także o kilka fajnych aplikacji od Nokii. Na przykład na, jeśli chodzi o te aplikacje, to warto zwrócić uwagę na rewelacyjne nawigacje od e, fińskiej korporacji, które sprawują się naprawdę e, bardzo dobrze. Tutaj jeśli chodzi o taki ogólny zarys, mamy oczywiście tryb dwa D, trzy D, możemy zarządzać mapami oraz możemy włączyć sobie w nawigacji punkty orientacyjne. Jeśli chodzi o zarządzanie mapami, możemy sobie w każdej chwili dograć mapy z kontynentów, bądź też, no właściwie nie, nie tyle, nie tyle co z kontynentów, a z poszczególnych państw. Tylko to, to, o czym już wzmiankowałem w recenzji tekstowej. Uważajcie na rozmiar tych instalek, ponieważ bardzo rzadko schodzi on poniżej stu do dwustu mega, nieraz to jest nawet pół gigabajta. Dlatego też, gdybyście jednak postanowili instalować te mapy w trasie, upewnijcie się, że korzystacie z darmowego łącza internetowego, bo rachunki mogą Was nieco przytłoczyć.
Kolejna fajna aplikacja to Nokia Muzyka. Była ona pokrótce prezentowana podczas e, Nokia World, gdzie prezentowano właśnie Lumia osiemset. Mamy tutaj bardzo fajny, klarowny, czysty podział. Moja muzyka, Radio Mix, czyli właściwie darmowe radio internetowe, sklep M P trzy, czego nawet nie trzeba tłumaczyć, oraz taka bajerancka opcja występy. Em, aplikacja wyświetla informacje o tym, gdzie w promieniu dwustu kilometrów w najbliższych dniach odbędą się koncerty różnych kapel, które mogą Was zainteresować. No, na przykład w Zabrzu odbędzie się koncert zespołu Dżem. Taka ciekawostka, o czym nie wiedziałem, dzięki aplikacji od Nokii, od Microsoftu właściwie, mm, już o tym wiem. No i dzięki temu, mm, gdyby któryś z melomanów chciał się wybrać, to oczywiście może skorzystać z takiej informacji, z takiej opcji. Radio Mix naprawdę działa rewelacyjnie. Po prostu w dowolnym czasie, jeśli tylko macie dostęp do sieci, możecie skorzystać z wielu kanałów właśnie Radia Mix. Mamy tutaj propozycję gwiazd, muzykę polską, dance, elektronikę, alternatywę, jazz, pop, rock oraz parę jeszcze różnych innych klimatów. Z pewnością każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o Nokia Mapy, na aplikacji chyba nawet nikomu nie trzeba przedstawiać, jednak w moim odczuciu akurat mapy od Nokii przegrywają, e, z tym, co może zaoferować aplikacja Google Maps. No i taka ciekawostka, możecie sobie zobaczyć także w recenzji tekstowej, tam, e, jest zamieszczona bardzo fajna fotka. Według najnowszej aktualizacji, e, map od Nokii mamy już gotowe autostrady A cztery, A jeden oraz A dwa, odcinek aż do Warszawy, czyli chyba to jest ten odcinek, o którym teraz tak głośno w mediach, że tam są znowu jakieś problemy z budow-, z budową tego odcinka. No nie powiem, wygląda to bardzo fajnie, tak idealistycznie, że właściwie już ta nasza Polska tak się wzbogaciła w te nowoczesne, bardzo fajne drogi. No ale jednak, em, takim stanem rzeczy aplikacja wprowadza użytkowników nieco w błąd. Dlatego też trzeba tutaj Nokia wypunktować, em, że chyba nieco pospieszyła się z tymi aktualizacjami. E, kolejna bardzo fajna aplikacja to przeglądarka aplikacji. Jest to takie krótkie kompendium tego, co możemy znaleźć, e, w Windows Phone Marketplace. Mamy tutaj aplikację z kategorii Nokia Poleca. Bardzo fajna rzecz, polskie aplikacje. Możemy oczywiście wspierać rodzimych twórców. Kategorie gry, rozrywka, muzyka, fotografia, narzędzia, styl życia, wiadomości oraz parę innych.
No i wydaje mi się, że naprawdę jeśli komuś nie podoba się interfejs Windows Phone Marketplace, a takich osób jest, dość, je-, je-, jest jednak dość dużo, to właśnie takie krótkie kompendium, taki wyciąg z tych najfajniejszych aplikacji, oczywiście na bieżąco przez, e, Nokia aktualizowanych, e, może dla Was stanowić bardzo interesującą alternatywę. Jeśli chodzi o funkcje internetowe w nowej Nokii, genialna rzecz. Microsoft poszedł po rozum do głowy i przeniósł pasek adresu na dół. Można zaoszczędzić bardzo dużo cennego czasu. No i przy tym wygląda to wszystko nawet bardzo fajnie. Jeśli chodzi o płynność działania przeglądarki internetowej, naprawdę nie ma się tutaj do czego doczepić. Multidotyk także działa rewelacyjnie. A jeśli już tak jesteśmy przy stronie internetowej, słuchajcie, to pragniemy Was, e, już teraz bardzo serdecznie, maniakalnie serdecznie zaprosić na, e, nasz facebookowy profil. Dokładnie Wam pokażę teraz, gdzie go można znaleźć. Jesteście na najfajniejszej stronie o komórkach G S M maniak kropka p l i tutaj w prawym, w prawej części strony możecie znaleźć, e, naszą, e, stronę do wtyczki społecznościowej na Facebooku, naszego Face'a. Zachęcamy Was bardzo serdecznie, już wkrótce postaramy się ten profil bardzo konkretnie rozruszać. Ym, dlatego też myślę, że warto nas już teraz polubić na fejsie, bo tak mówiąc, e, cy-, cytatem z pewnej reklamy, <laughs> będzie się działo. Co jeszcze ciekawego o Nokii Lumia osiemset? Aparat oczywiście, bardzo ważna rzecz. Aparat o matrycy ośmiu megapikseli, podwójna dioda doświetlająca L E D. Bardzo fajne zdjęcia wychodzą, e, w, w dobrych warunkach oświetleniowych. Fajne zdjęcia wychodzą przy średnich warunkach. No a idąc oczywiście tym tokiem, możecie już sami się domyśleć, że, e, Nokia Lumia osiemset, e, niezbyt dobrze radzi sobie ze zdjęciami po zapadnięciu zmroku. Oczywiście ta dioda podwójna dosie-, doświetlająca L E D, e, robi swoje i nieco jednak podbija nam, e, jakość tych zdjęć, no ale z całą pewnością tutaj z tego, e, smartfona można było wycisnąć odrobinę więcej. Ale jednak, no umówmy się szczerze, że na tle wideo aparat, mm, tryb foto wygląda wręcz idealnie. Dlaczego? Nie wiem, czy to jest jakieś ograniczenie sprzętowe od Microsoftu, czy jest to po prostu, em, konkretnie jakaś nowa wizja polityki właśnie tego giganta z Redmond, ale Maksymalna jakość, e, obrazów, jakie możemy nagrywać, to jakość siedemset dwadzieścia p. No i powiem Wam, że mimo tego, że telefon szczyci się tym, że nagrywa przy, przy trzydziestu klatkach na sekundę, no doprawdy trudno odnieść takie wrażenie, zwłaszcza, e, jeśli kręcimy wideo w takim średnio dobrze oświetlonym pomieszczeniu, że to wideo ma cokolwiek z jakości H D. Po prostu wygląda ono beznadziejnie. Jeśli chodzi o wideo rejestrowane na dworze przy świetle dziennym, no to wszystko jest cacy, naprawdę można to siedemset dwadzieścia p odczuć. Jednak, e, wydaje mi się, że kolejna aktualizacja systemu, czy to będzie nowa łatka do Mango, czy też to będzie to już Windows Tango, nieważne jak się będzie nazywało, musi przynieść dla, mm, Lumii osiemset poprawę jakości nagrywania obrazu, ponieważ w tym aspekcie naprawdę z całą pewnością może być dużo, dużo lepiej. No i powiem Wam tak ogólnie, że to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o Lumię osiemset. Wydaje mi się, że wszystkie pozostałe informacje już możecie znaleźć, e, w naszej maniakalnej recenzji tekstowej tego telefonu, do której już teraz Was odsyłam. E, tak może podsumowując starym zwyczajem. Czy warto na ten telefon wydać około tysiąc siedemset złotych, bo teraz już, e, za tyle można go nabyć, e, w sklepach internetowych? Zdziwię Was, ale tak, warto wydać na, na Lumię taką właśnie kasę, pod warunkiem, że nie potrzebujecie setek tysięcy aplikacji z Android Marketu, mm, i nie potrzebujecie przykładowo głosowego dyktowania S M S-ów, y, które teraz bardzo ładnie rozwija nam się w Androidzie, zwłaszcza w nowej wersji Ice Cream Sandwich. Mm, w każdym innym wypadku wydaje mi się, że z Lumii będziecie bardzo zadowoleni. Telefon naprawdę czerpie pełnymi garściami same dobre wzorce z Nokii N dziewięć. Microsoft także postarał się i dołożył wielu starań, aby ten system operacyjny wyglądał i działał d-, naprawdę bardzo stabilnie. Aż się nie chcę wierzyć, że to Windows, mając jeszcze w pamięci doświadczenia tego producenta z innymi właśnie wydaniami Windowsa, czy to, czy to na komórkę, czy też na komputery klasy P C. Wydaje mi się, że warto właśnie tą kasę na Nokię wydać, ponieważ, e, będziecie zadowoleni. A jako że kampania wokół, e, telefonu cały czas przybiera na sile, e, ilość aplikacji w Marketplace także powinna dość szybko wzrosnąć. Dlatego też, e, ta wada poniekąd, e, wkrótce powinna zostać, e, zminimalizowana, a za mniej więcej rok powinna zostać zażegnana.
Być może dla Was, e, będzie pewnym minusem to, że nie można w tym telefonie rozbudować pamięci. No okej, jest to wada, ale pamiętajmy też, że na przykład, e, Nexus również nie daje nam takiej możliwości. Mm. Co jeszcze warto o Nokii wiedzieć? Nie ma kamerki do wideorozmów, ale wydaje mi się, że generalnie mało kto z Was korzysta właśnie z tej funkcji. Tak jeszcze może na chwileczkę wrócimy, słuchajcie, do tego, co oferuje nam nowa Lumia, bo zabrakło nam informacji o Office, zapomniało mi się, można powiedzieć. No i mamy tutaj, słuchajcie, fajną rzecz. Mobilna wersja Office'a. Jest ona oczywiście uboższa niż ta, którą możemy zainstalować na pececie, ale na dziś dzień oferuje nam już możliwość tworzenia dokumentów, e, w Wordzie i Excelu. Są także proste szablony. I teraz najfajniejsza rzecz, taki rodzynek, który tutaj bardzo ładnie nam, e, przygotował Microsoft. Jeśli chcecie zapisać plik, em, i pilnie potrzebujecie go wysłać, nie ma problemu, nie musicie wcale męczyć się z wysyłaniem dużego załącznika przez, em, e-maila. Możecie bardzo ładnie wysłać usługę na, Sky, na SkyDrive, czyli wirtualny dysk od, Mic-, od Microsoftu. A następnie tylko możecie zalogować się, dajmy na to, z laptopa czy peceta na wasze konto na SkyDrive'ie i już po chwili możecie cieszyć się pełnym dostępem nie tylko do tego dokumentu, ale ogólnie do wszystkich dokumentów, e, z Office'a, które wysłaliście właśnie na ten wirtualny dysk twardy. Jeśli tylko Microsoft postanowi rozwijać właśnie, em, mobilnego Office'a, z całą pewnością będzie to kolejny plus, który wielu z Was może przekonać do tego, że warto na Nokia Lumia osiemset postawić. I ja też ku temu się skłaniam. Generalnie bardzo fajny telefon, aż żal go odsyłać znowu, no ale jednak wszystko co dobre <laughs> szybko się kończy. Jeszcze raz, e, zachęcamy Was do stałych, częstych odwiedzin na G S M maniak kropka p l, do zlajkowania nas na popularnym fejsie oraz oczywiście do pełnej recenzji, do zapoznania się z pełną recenzją tekstową Nokia Lumia osiemset. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!